Wtedy przegraliśmy ten mecz. Bardzo chcieliśmy go wygrać. Do tej pory w trampkarzu starszym w pierwszej lidze wojewódzkiej nie przegraliśmy żadnego meczu w Środzie Wielkopolskiej, dlatego też chcieliśmy jakby tą pasę podtrzymać i, i nie przegrać, chociażby nie przegrać tego meczu. Przeciwnik jest bardzo mocny, pokazuje to generalnie w tabeli. Wygrał rundę jesienną, tak samo w tej chwili można powiedzieć, że wygrał rundę wiosenną, dlatego też no, jest to bardzo mocny przeciwnik i chcieliśmy po prostu pokazać, że nie jesteśmy drużyną słabszą. Myślę, że dzisiejszy mecz pokazał, że nie, że nie byliśmy drużyną słabszą, aczkolwiek no, kilka błędów, które popełniliśmy, no, doprowadziło do tego, że w pierwszej połowie straciliśmy e, pierwszą bramkę, później niestety drugą bramkę po kontrze i, i wynik do, wynik do przerwy dwa zero, aczkolwiek no, powiedzmy, powiedziałem kilka, kilka słów zawodnikom w przerwie. E, myślę, że wyszliśmy bardziej naładowani, szybko zdobyta bramka na dwa jeden. Niestety błąd przy stałym fragmencie gry doprowadziło do, do, do wyniku trzy jeden. Niestety no, nie dało się już zdobyć tej chociażby drugiej bramki, która też pewnie dałaby wiatr w plecy i niestety no, przegrywamy trzy jeden. Myślę, że e, chłopacy, zawodnicy nie, nie do końca pewnie wierzyli w to, że, że, że oni ten mecz mogą wygrać. Co prawda jeszcze gdzieś tam starałem się ich naładować, żeby, że, że, że oni są jednak drużyną, która ten mecz może wygrać, bo tak naprawdę no myślę, że, że, że by, byli drużyną, która, która mogła ten, ten mecz wygrać, aczkolwiek no poszło jak poszło. Błędy indywidualne na pewno doprowadziły do tego, że, że, że straciliśmy tą pierwszą bramkę. I, i, i tak samo przy drugiej bramce, przy kontrze, tak samo błędy indywidualne i faktycznie no, wynik dwa zero był, był trudnym wynikiem, aczkolwiek no, staraliśmy się podnieść i, i, i ten mecz jeszcze wygrać. No niestety nie udało się. W tej chwili zajmujemy drugie miejsce, niestety Górnik nam już odjechał na e, bodajże chyba dwanaście, jedenaście punktów, także po prostu no jest to już jest stanowczy lider. Przegraliśmy dwa mecze, jeden zremisowaliśmy, po prostu tutaj już mamy, teraz trzeci w zasadzie, trzeci mecz przegraliśmy, jeden mecz zremisowaliśmy i tutaj no, ma, mamy, mamy jak gdyby w tej chwili drugie miejsce. Co prawda zostały nam jeszcze dwa mecze z Jarotem Jarocin i z Oranie Konin. E, już teraz w niedzielę jedziemy do, do, do Jarocina na mecz, natomiast na ostatni mecz Oranie Konin przyjedzie tutaj do nas do Środy. E, także dwa mecze, sześć punktów i myślę, że drugie miejsce jest na pewno nasze. W tej chwili mamy też kilkupunktową przewagę nad Oranie Konin, dlatego też dwa mecze, które w tej chwili nam pozostały, dadzą nam pewne drugie miejsce. Aczkolwiek powiem szczerze, no, celowaliśmy w przerwie, w przerwie zimowej celowaliśmy w pierwsze miejsce, aczkolwiek no, pokazało, że, że niestety będziemy musieli się skupić tylko i wyłącznie na, na bronieniu drugiego miejsca. W tej chwili zespół liczy ponad dwadzieścia osób, <clears throat> trenujemy trzy razy w tygodniu.
Akurat w tej chwili ostatnie dwa tygodnie trenujemy w Topoli, aczkolwiek powiem szczerze, że jest to bardzo dobre boisko. Mamy komfort tego, że praktycznie całe boisko mamy dla siebie, więc, więc tutaj jest o tyle dla nas, dla nas dobre. Zespół jest zwarty, praktycznie tutaj już trzon drużyny jak gdyby się tam powiedzmy się wykrystalizował. W tej chwili też prowadzimy nabory do rocznika dwa tysiące cztery do szkoły, do szkoły, do liceum ogólnokształcącego, więc gdzieś tam też kilku chłopaków do nas chce dołączyć, więc myślę, że, że, że w lipcu, w sierpniu ta kadra będzie jeszcze szersza, co też pozwoli jak gdyby tutaj na, na większe manewry w kadrze.